Hej, tu wujek Bob. Drugim hitem w tej serii jest pierwsza część Dying Light. O czym jest ta gra i co mi w niej nie zagrało, dowiecie się z tego materiału. Gra wyszła 26 stycznia w 2015 roku i do tej pory jest bardzo pozytywnie oceniana. Niestety ten tytuł nie dostał tylu nagród, co gra przedstawiona jako pierwszy hit, czyli Half-Life 2. Jest to zaskakujące, gdyż naprawdę wiele osób ocenia tę produkcję na dziesiątkę, a finalnie nie uzyskała żadnej nagrody. Chociaż z drugiej strony konkurencja była miażdżąca. Był to rok Wiedźmina Trójki oraz Metal Gear Solida 5. Gra opowiada o losach pana Crane'a, który wylądował na spadochronie w samym środku miasta opanowanym przez zombie. Jego zadaniem jest odzyskanie skradzionych danych, które w nieodpowiednich rękach mogą być największym zagrożeniem dla całej ludzkości. Misja nie rozpoczyna się zbyt dobrze. W pierwszych sekundach został napadnięty przez bandytów, a chwilę później ugryziony przez zombiaka. A więc oprócz misji do zrealizowania musi się zmagać także ze skutkami ugryzienia. Przygodę rozpoczynamy w wieżowcu. Poznajemy tam ocalałych, przyjmujemy zadania i łapiemy oddech od zagrożenia na zewnątrz. Jest to nasza baza wypadowa na miasto opanowane przez zarażonych i bandytów. Graficznie i na dzisiejsze standardy gra wygląda ładnie. Miasto jest pełne szczegółów, walają się papiery, latają liście, a dookoła jest pełno porozwalanych samochodów. Okolica jest naprawdę szczegółowo zrobiona. Nie ma sterylności na ulicach. Niemalże czuć ten smród zaułków i trupów. Udźwiękowienie także jest na najwyższym poziomie. Muzyka, stękanie zombiaków, walnięcie bronią w umarlaka, zero zastrzeżeń. Po mieście poruszamy się oczywiście pieszo. Wspinamy na dachy, samochody, słupy i wszystko, co wystaje nad ziemię. Elementy parkouru są zajebiste. Postać łapie się krawędzi i skacze pomiędzy budynkami jak małpa. Jest to świetny element rozgrywki, do tej pory nieeksponowany w grach o zombie, a nadaje on niesamowitą płynność. Poza naszym głównym budynkiem na mieście możemy odblokować kryjówki, w których łapiemy chwilę wytchnienia od przemykania pomiędzy grupami zombiaków. Szczególnie wypatrujemy ich w nocy, szukamy ich jak zbawienia, bo po zmroku mamy przechlapane. Agresja u zdechlaków jest wyśrubowana, są szybcy i biją jak piorun. Nocą nie ma bezstresowego wychowywania. Jak się odważysz wychylić ze schronienia, to masz duże szanse na zgon. Ale z drugiej strony nagroda jest też spoko. Za każdą chwilę będąc ściganym dostajesz spory bonus do doświadczenia. Więc latamy od zadania do zadania, zdobywamy nowe umiejętności, lepsze bronie i zaczynamy czuć, że ogarniamy ten cały syf i że jesteśmy kimś.
Gameplay jest świetny. Poczucie zagrożenia, szczególnie na początku. Brak zasobów, broń palna nie wala się na każdym kroku. Musimy uważać, bo zginąć możemy bardzo szybko, nawet za dnia. I to jest miejsce, gdzie mówię, co mi nie zagrało w tej produkcji. Skoro jest taka świetna i sam tak ją zachwalam, to co tu się stanęło? Są dwie rzeczy. Pierwsza to fabuła. Pewnie zaraz dostrzegę ludzi z widłami pod moim oknem, ale uważam, że fabuła jest czerstwa, naiwna i przez to nieinteresująca. A to wszystko przez jeden szczegół na samym początku. Chodzi mi o zaufanie do głównego bohatera, do nas. Facet spadł z nieba na spadochronie. Przez niego zginął jeden z ludzi z wieży. Nikt go nie zna i nie wie, co tu robi. Ale to nie przeszkadza w tym, że zaraz jesteśmy wołani do szefa i jest jedyną osobą, która może zażegnać kryzys. Momentalnie dostajemy misję, żeby zdobyć szczepionkę. No sorry, ale do tak ważnej sprawy, od powodzenia której zależy życie wszystkich z mojego grona, nie wysłałbym typa, którego nie znam, który generuje więcej pytań i wątpliwości, a tym bardziej samego. Przykładowo w pierwszej części Gothica, jak trafiamy pod kopułę, to jako świeżak jesteśmy pomiatani, nikt nas nie szanuje, a zadanie, jakie dostajemy, to coś w stylu przynieś mi parę robaków do zupy. W Dying Light tego mi na początku brakuje. Budowania swojej reputacji od zera, jakiegoś wstępu, aby móc się wczuć i wkupić w łaski ludzi, którzy siedzą w tym piekle nie wiadomo jak długo. A dosłownie w następnej misji szef wysyła nas na spotkanie z hersztem wrogiej uzbrojonej bandy, aby zdobyć trochę lekarstwa. Obcego typa, któremu nie wiadomo, czy można ufać. Przez tak poprowadzony scenariusz nie byłem w stanie wczuć się w ten świat. Losy napotkanych postaci były mi całkowicie obojętne, a ich problemy zwykłym, nudnym dramatyzowaniem. Z dnia na dzień staliśmy się wybawicielem tych ludzi i to takim, który dosłownie spadł z nieba. Wszyscy nam ufają, powierzają sekrety i wykonujemy super ważne zadania. A skoro tak to wygląda, to jestem ciekaw, jakim cudem oni przeżyli do tej pory. Nie ma jakiejś ekipy wypadowej, do której musielibyśmy się wkupić serią zleceń, aby zdobyć szacun na dzielni i ostatecznie dostawać zadania o coraz większej wadze. Tymczasem to wygląda tak. Cześć, o to ty jesteś ty nowy, słyszałem o tobie. Słuchaj, nie mam czasu, sytuacja jest napięta, idź i włącz nam prąd. Nam się nie chce ruszyć dupy, chociaż zależy od tego nasze życie. A i w drodze powrotnej przynieś na plecach 3 skrzynie szczepionek. Co? Chcesz kogoś do pomocy? Nie da rady. Ja mam atak paniki, a Jade jest na plotkach w sąsiednim budynku. Tylko w tobie jest nasza nadzieja. Pomóż, panie Crane. Zero imersji, zero zainteresowania z mojej strony. Czekałem z utęsknieniem na napisy końcowe, żeby już odstawić tę produkcję i do niej nigdy nie wrócić. No ale zaraz, zaraz. Skoro gameplay tak zachwalam, to czemu nie zignorować fabuły i nie czerpać przyjemności tylko z eksploracji i rozwoju? Dobre pytanie. I tak robiłem, ale do czasu. Do czasu, aż odblokowałem linkę z hakiem do wspinaczki. Pierwsze 10 minut? Zajebiście, super sprawa, jestem jak Spider-Man.
Jednakże szybko mi się to znudziło, bo sobie uświadomiłem, że elementy parkouru jakże świetnego stały się właśnie nieistotne. Wszędzie można się wciągnąć linką. Wysoki budynek, na dachu którego jest skrzynia, wziu i jesteśmy. Zombiaki nas otaczają, wziu i już jesteśmy na balkonie obok. Nuda wiejąca od fabuły wylała się momentalnie na dopracowaną część eksploracji. Jak przechodziłem pierwszy raz grę, to linkę miałem jeszcze będąc w pierwszym mieście. I także tam już mi się znudziła. Więc gdy doszedłem do drugiego miasta, oczywiście lina była pomocna, tam budynki są znacznie wyższe, ale jednocześnie zdawałem sobie sprawę, że omija mnie dopieszczona mapa. I tu zapewne pojawia się kolejne pytanie, to po grzyba używałeś tej linki? Ano po to, bo już gra stała się dla mnie obojętna i chciałem już ją tylko skończyć, aby szybciej. Odpalając teraz drugi raz grę, po cichu liczyłem, że gameplay znowu mnie wciągnie. Wejdę do tego świata, ignorując fabułę i przejdę grę bez odblokowywania linki. Niestety, na potrzeby tego materiału spędziłem z Dying Light jakieś 6 do 7 godzin i gry nie polubiłem na nowo. Sama eksploracja tak mnie nie bawi, nie w tej produkcji, jednak brakuje mi wczucia się. Bardzo cenię sobie imersję, bez niej nie ma tyle frajdy. Oczywiście nie z każdą produkcją tak jest, są wyjątki, ale w Dying Light jest ona w czołówce. A niestety, nadal problemy mieszkańców Haram są dla mnie obojętne. Jestem ciekaw, jak to wygląda w kolejnych odsłonach. Czy też jako świeżak pierwszego dnia dostajemy turbo ważne zadanie, jak na przykład naprawa działa orbitalnego. Kiedyś się skuszę i sprawdzę, co tam się dzieje. To na pewno dobre gry. Może tam coś zaskoczy i wejdę na całego do tego świata. Ale jedno wiem na pewno, jak będzie linka, to jej nie odblokuję. Na dzisiaj dosyć mojego marudzenia. Do następnego, hej!